To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Grupa A B z historyczną dywidendą. Akcjonariusze Grupy A B podjęli decyzję o wypłacie dywidendy w wysokości trzech złotych na akcję za rok obrotowy dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty, październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Łączna kwota przeznaczona na ten cel wyniesie czterdzieści osiem milionów pięćset sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset trzydzieści dwa złote, co obejmuje szesnaście milionów sto osiemdziesiąt siedem tysięcy sześćset czterdzieści cztery akcji spółki. Dzień dywidendy ustalono na ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a jej wypłata nastąpi piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Decyzja o wypłacie dywidendy jest efektem solidnych wyników finansowych Grupy A B. W I kwartale roku obrotowego dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego, październik-grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, spółka osiągnęła skonsolidowany zysk netto przypisany akcjonariuszom jednostki dominującej w wysokości sześćdziesięciu sześciu i sześćdziesięciu sześciu setnych miliona złotych, przy przychodach ze sprzedaży sięgających pięć tysięcy sto czterdzieści jeden i pięć setnych miliona złotych, co stanowi wzrost o pięć i jedną dziesiątą procent w porównaniu z analogicznym okresem roku poprzedniego. Warto zauważyć, że proponowana dywidenda na poziomie trzech złotych na akcję jest najwyższą w historii spółki i stanowi wzrost o pięćdziesiąt procent w porównaniu z poprzednim rokiem obrotowym, kiedy to wyniosła dwa złote na akcję. Grupa A B, jako największy dystrybutor I T i elektroniki użytkowej w regionie Europy Środkowo-Wschodniej, konsekwentnie umacnia swoją pozycję na rynku. W ostatnich czterech kwartałach, rok kalendarzowy dwa tysiące dwudziesty czwarty, przychody spółki przekroczyły czternaście i dziewięć dziesiątych miliarda złotych, wynik EBITDA wyniósł ponad trzysta pięć milionów złotych, a zysk netto zbliżył się do stu siedemdziesięciu dwóch milionów złotych, co oznacza wzrost o sześć procent rok do roku. A B S A.